No, dzień dobry, witam wszystkich, jak widać. Dzisiaj będzie znowu uprawa, ale nietypowego pola. Jak już możecie zauważyć, jesteśmy na tym polu, gdzie siałem poplon i no trochę za długo z tym zwlekałem. Już ogólnie tu to jest chyba rzodkiew oleista. To one ziarnka jeszcze są zielone. Tak to wygląda korzeń. Tu akurat mamy mieszankę wszystkiego. To była rzodkiew oleista, gryka i gorczyca. Nawet korzonki fajne. Myślałem, że trochę większe będą. Tu gorczyca. No gorczyca. No tu na przykład już ziarna są dobre. Ale to nic. Trochę gorczycy jak się wysieje pomiędzy żytem, to od razu problemu nie będzie. Gryka naprawdę słabo rosła. Nie wiem, tak jakby były te same normy wysiewu, a jednak trochę gorzej to wygląda. No bo tu gryka nam cała uschła już tak naprawdę. Nie wiem, czy jakaś choroba wlazła, czy co. A kurde, mi się wplątało w buta. No tu mamy rzodkiew oleistą. Też taka rzadka, chociaż tutaj jak dalej pójdziemy, to jest trochę lepsza. Tu jest ładniejsza. Tak wam powiem. O, zauważyłem, ta rzodkiew oleista niezłe kolce ma. A tu ładniejszy korzeń już. Ładna roślina. Ta dopiero zaczyna kwitnąć. No i potem tu mamy gorczycę. Gorczyca już całkowicie doszła. Ziarenka ładne nawet. Na płytko będziemy uprawiać, to może nie będzie najgorzej. O, tu na przykład gryka ładniej wygląda. A była tak samo siana jak na tamtym pasku. Tu ładnie.
No zobaczymy też, ale komosy tak nie zwalczyła. O tu na przykład, kurde, tu jest ładny poplon tej rzodkwi oleistej. Naprawdę. No mam 3% baterii, będę musiał podładować w ciągniku. No już zacznę uprawę bez nagrywki. I tu gorczyca znowu. Naprawdę podoba mi się to pole. Fajnie to wygląda. I tu znowu mamy grykę. Nie wiem, czy ona zdolności kiełkowania nie miała, czy co. Bo tu najgorzej wygląda. Najbardziej mi się chyba ta rzodkiew oleista podoba. I gryka, gorczyca. No. I co 12 metrów mamy inną roślinę. I tu mamy grykę. Naprawdę śmiesznie to wygląda. No. Nic. No i witam was w kolejnym ujęciu. W ostatnim ujęciu widzieliście mnie z kultywatorem na polu. Niestety kultywator nie wypalił. Zapychało się. Robota nie szła. Wczoraj jeszcze później do znajomego musiałem jechać kukurydzę ugniatać. No i tak na OLX-ie siedziałem i kupiłem tak na spontana talerzówkę. 3-metrowa, jakaś włoska, nie włoska, tylko francuska. No tu chyba, tak mi się wydaje. Ogólnie w trasie powrotnej już ją trochę przetestowałem na tym ostatnim polu, co uprawiałem pod żyto. Tam było takie miejsce, gdzie duża trawa była i kultywator mi się tam zapychał. Elegancko zrobiło. Także No, jedziemy teraz wypróbować na ten poplon. Pada dzisiaj. Cały czas taka mrzawka. Także idealnie. Talerzówkę kupiłem za 14 tysięcy. Nie wiem, czy to według mnie za te pieniądze to jest w miarę dobra talerzówka. Ona jest fajna, ciężka. Także jeśli o to chodzi, to jest dobrze. Jeśli chodzi o suche lata. I wydaje mi się, że ściernisko trawy też będzie fajnie nią się robić. Jedyny minus, nie ma wału z tyłu, ale to zależy. Może być to minus, a może być to też plus. Także no zobaczymy. Jedziemy teraz na pole i widzimy się na polu. Zobaczymy, jak to będzie robić po plonie. No. Bo ogólnie mieliśmy dzisiaj jechać znowu na akcję kukurydzę do znajomego. No ale no pada dosyć mocno, także odpuściliśmy dzisiaj. Tutaj ładnie lucerna odbija. Widać jeszcze, gdzie rządki były. Tutaj to trawa. Nie wiem, za rok może tutaj żyto zasieję. Zobaczymy. No, ale jak na razie bardzo mi się podoba w tej talerzówce, że można sobie hydraulicznie kąt ostrości talerza ustawić, bo no naprawdę fajnie to wychodziło. No ale mówię, więcej wam powiem już na polu, także widzimy się zaraz. No, bo tak ogólnie miałem dwa opcje. Albo zaczepiać glebogryzarkę i z 2 dni pewnie, 2 albo 3 dni bym się męczył jeżdżąc tym wąskim, tą wąską glebogryzarką, wolno dosyć. Albo pożyczyć talerzówkę, czego nie jestem największym fanem, bo nie lubię za bardzo pożyczać, bo później coś jeszcze się rozwali, to wtedy trzeba kombinować, naprawiać ten. Po prostu nie lubię pożyczać maszyn i wolę mieć trochę gorsze, bo wiem, Największym minusem tego typu talerzówki jest to, że jak ustawimy agresywny kąt i dosyć głęboko go wpuścimy, to taki kopiec robi, ale tutaj już wcześniej jeździłem trochę tą talerzówką tam na tym polu trochę, to jak ustawimy mniejszy kąt i nie za głęboko go wpuścimy, dosyć płytko i dosyć szybko jedziemy, no to wtedy fajny efekt jest. Nie ma tego efektu takiego garbu na środku. Także no zobaczymy. No bo ogólnie 20 na godzinę nim cisnąłem po polu i naprawdę fajny efekt to robiło. No ale to już zobaczymy na polu tutaj po poplonie, jak to będzie szło. No i dobra, jesteśmy na polu. W sumie wam pokażę. Tak to wyglądało po bezorkowcu. Nie za ciekawie. Kubki. Także no teraz spróbujemy. Na powrocie wezmę ten przejazd. Teraz wjedziemy sobie tu. W sumie na tych samych ustawieniach będę jeździł co gruberem. No i dobra. A czekajcie. Ustawiłem. O, troszeczkę za płytko teraz dałem. Chociaż może zrobimy trochę szerzej. Dobra, zobaczymy, co to będzie robić. Nie, teraz dałem za płytko. Trzeba go pogłębić, bo już nie wiedziałem, bo tam na transport się blokuje. Tutaj ta rzodkiew oleista to naprawdę potężna się zrobiła. Dobra, idziemy tu. No i tu mamy taki bolczyk. Wyciągamy. Damy go powiedzmy tu. I to jest taki ogranicznik i po prostu na tym się opiera wtedy.
No ale mówię, talerzówka nawet fajna. No i zaczynamy od talerzowania gryki, bo ona mi się najmniej podoba. Najbardziej zarośnięta komosą jest. Tu rzodkiew oleista sobie dała bardziej radę, żeby zagłuszyć. Także z tej rzodkwi oleistej jestem najbardziej zadowolony. Dobra, może cofniemy. W sumie najwyżej drugi przejazd wezmę ten. No i dobra. A napęd włączyć. No i ładną robotę to robi. 12 na godzinę jedziemy. Także... Ojej! Tu tak nierówno było. Nie kojarzę, ale dobra. No i mamy ładną robotę zrobioną za sobą. Zaraz zrobię i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. <laughs> No tutaj po tym kultywatorze jedziemy. Jakąś tam robotę robi. No bo tutaj to masakra. Tutaj nie było opcji, żeby tak uprawiać. Dobra. Dojeżdżamy. No i ładnie to zrobiło. No, włączamy. I opuszczamy. No, szerokość powiedzmy, że łapie. Ale rządek nam zostawia taki trochę. Także nie wiem. Teoretycznie nóż łapie, ale trochę mały, mały tam talerz jest i dlatego. Nie wiem, zobaczę, jak to w następnych przejazdach będzie wyglądać.
Chyba że nie jest wyprostowany. Że tył idzie płyciej niż przód. Ale nie, no chyba nie. Ale ogólnie podoba mi się ta robota. Będę musiał chyba szerokość skorygować trochę. No tutaj mi trochę nie pasuje, bo tu mam 12, ale w sumie i tak będę to jako jedno pole robił, to zwężę to trochę. O, tak takie paski będą zostawać. Ale efekt jest fajny. Zobaczymy, jakbym jeszcze bardziej poszerzył. No to już lepiej robi. No tutaj to można powiedzieć już wtedy taka ala orka jest. Płytka. Wyjdźmy, zobaczmy. W sumie tu jeszcze ten przejazd z powrotem będę musiał zrobić. Tam w początku za płytko było. I gdzie jest lepiej. No tu już nam taki kopczyk zrobiło, bo na szeroko wziąłem. I tak chyba na dwa razy trzeba będzie to robić. Albo trochę głębiej go jeszcze dać. Zobaczymy, jak dam go głębiej, co to zrobi. Jaka tu jest rzodkiew. Duża. O! O! Konkretna. A, w sumie dobra, teraz tam nie dojdę, bo zmoknę cały. Na powrocie wam pokażę. Dosyć głęboko go teraz ustawiłem. I taki średni kąt. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale tutaj poplon jest konkretny.
I wjeżdżamy tu. W gryczkę. I jadę ten. Dosyć szybko. Jedziemy 17 na godzinę. I robotę to robi. Jestem ciekaw, jak później w tej rzodkwi oleistej, jak to będzie wyglądać. Kurde, pada. A się kurzy. Dojeżdżamy do końca. Tam na tych dłuższych kawałkach to się będzie fajnie robić. No i dobra. Wjeżdżamy tu. Tu robiłem na najniższym kątem i tak nie byłem zadowolony z tego. Bo ten najniższy kąt to na takie doprawienie to jest fajne. Ale na uprawę to trzeba trochę większy kąt i prędkość. I tu ładnie zrobiło. Jest taka trochę górka, ale nie wiem, później jeszcze to doprawić kultywatorem może, albo jeszcze raz talerzówką, tylko że z mniejszym kątem może. No i dobra. Wejdziemy sobie. Tu gryka też jest ładniejsza, ale i tak jest za rzadka. Ona powinna być gęstsza. No dosyć, dosyć głęboko wchodzi teraz. I tak to wygląda po stalerzowaniu za pierwszym razem. Myślę, że dobrze wygląda. Kąt taki dosyć ostry. Te talerze bym musiał chyba wymienić, albo no, bo są mniejsze te. A mi się wydaje, że dobrze by było trochę większe dać jednak. Chociaż tu się coś tam brzyna. No nie wiem. Ale prędkość jest potrzebna tutaj. Tu zobaczcie. Tu jest ładnie.
Tu jest ładnie. No nic. Robię i zobaczymy, jak na tych innych poplonach będzie szło. Ale na razie grykę skończę. Tutaj ogólnie trochę lepiej ta gryka wygląda. No ale ta rzodkiew oleista to mnie jednak mi się bardzo spodobała. Myślę, że jak następnym razem poplon będę siał, to będzie to rzodkiew oleista. Tak robota wygląda, zrobiona. Czarno, to najważniejsze. I ten, już spróbowałem też, bo teraz mam trochę agresywniej. Robi kopce, ale jak na drugi raz będę jechał, to nie będę jechał tu, tylko 1,5 metra się odsunę. Na maksa płyt, na maksa wyprostuję talerze i naprawdę fajnie to wygląda wtedy. No tutaj trochę gorzej, tu sucho pewnie było, no ale jest ok w miarę. Nie można powiedzieć, że jest tragedia, nie jest dobrze, ale nie jest też źle. Jest tak w miarę ok. Tylko ta gryka mi się nie podoba, nie wiem, czy ona jakaś choroba ją tutaj zjadła, czy co. No i później też zobaczymy porównanie jak z gospodarką wodną tutaj w tych poplonach różnych będzie. Jedziemy tu. Na jedną ręką trochę ciężej zawsze. Ale ogólnie jest ok. Mi się podoba. Zwłaszcza po dwóch przejazdach to już naprawdę dobrze wygląda. No. 1,5 hektara zrobione. Trochę późno już jest, bo już jest 15. No ale dzisiaj zrobię może grykę i później zobaczymy jeszcze górczycę może. Nie wiem, zobaczymy. Albo na dwa razy grykę przejadę. Dobra, koniec. O, to jestem na jednym z kraju i tu wysiałem gęściej. I tutaj lepiej to wygląda. Nadal nie jest najlepiej, ale już jest ok. Jakby tak wszędzie było, to bym się nie obraził. Chociaż jeszcze gęściej by było można siać i by też było dobrze.
Trochę przyspieszymy. No. Tutaj już mam prawie 5 hektarów zrobione. No i dobra, mamy chwilę po 17 i talerzówka tak wygląda, obrzucona błotem, a tak wygląda pole po przejechaniu dwa razy. Wydaje mi się, że jest nawet bardzo dobrze by było, można powiedzieć. Tutaj, bo zrobiłem tak, że przesunąłem linię prowadzenia o 150 cm. No i tak jest po jednym razie, a tak jest po dwóch razach już. Także wydaje mi się, że jest elegancko. Ziemia, powierzchnia jest w miarę równa. Nie ma tych kupek takich. Także jest ok. No. Także wydaje mi się, że zakup trafiony. Taki trochę na szybko. Ale co według mnie będzie dobrze. Na razie no nie mam za co kupić nową talerzówkę. To chociaż coś takiego. Jestem ciekaw, jak to po trawie będzie szło później. Także no zobaczymy. Bo za rok będę pod trawę, pod lucernę likwidował trawę. Kurde, błota na tych schodach. To szybko się jeździ, to kurde, ciągnik uwalony. Dobra. Dzwonią. O, fajnie to wygląda. Tu nie przyjechałem jeszcze, kurde. No, także co, na dzisiaj już będziemy kończyć. Jadę do domu, bo jest obiad, dojenie. Także dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej talerzówce i do następnego. Cześć!